Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem takie doświadczenie, świadectwo też opowiedzieć o modlitwie różańcowej. Czyli kilka lat temu miałem taką sytuację, że miałem po prostu taką osobę, która mi bardzo szkodziła. I szczerze mówiąc, że jedynym ratunkiem dla mnie była modlitwa różańcowa. Ja wtedy bardzo dużo się modliłem na różańcu i właśnie jedną z tych intencji, czyli modląc się na różańcu, jeden różaniec ofiarowałem codziennie za tą osobę, która mi, no powiem, że szczerze, że bardzo szkodziła. I tutaj, co ja zobaczyłem wtedy? Ja zobaczyłem wtedy, że zostałem od niej oddzielony. Czyli zostałem od niej, zostały oddzielone te wszystkie negatywne odczucia, które były przesyłane z jej strony w stronę moją, czyli w stronę mojego serca. Te wszystkie uderzenia negatywne. Ja to nazywam zatrute strzały. Czyli jakieś po prostu no, takie uderzenia, jak jakieś złośliwości, jakieś kłamstwa, jakieś wymysły na mnie. Takie po prostu rzeczy, które w ogóle nie miały miejsca, nie? I to człowieka bardzo boli, jeżeli to jest też niesione w świat, nie? I tutaj właśnie tą moją obroną był różaniec, czyli różaniec, jakby modlitwa różańcowa mnie od tego oddzieliła. Dosłownie od tych zatrutych strzał, nie? Tak jak mówię. I później był taki okres, że jakby ja się do tego przyzwyczaiłem, do tego stanu, że jest w sumie, no, ta osoba dalej mi nie jest przyjazna, nie? Ale ja nic po prostu nie odczuwam. No i odstąpiłem od tej modlitwy różańcowej za nią, nie? To nie znaczy, że całkiem się nie przestałem modlić, nie, tylko za tą osobę odstąpiłem od tej modlitwy. I dosłownie po kilku dniach znowu zacząłem po prostu czuć te negatywne, te strzały, te zatrute, te po prostu odczucia po prostu słane w moją stronę, nie? I tutaj jakby otrzymałem też taką łaskę, światło Ducha Świętego, żeby się dalej za tą osobę modlić tym jednym różańcem dziennie. No i zacząłem się znowu za nią modlić, nie? I znowu powstał taki mur, czyli znowu zostałem odcięty od tych po prostu słanych strzał w moją stronę, nie? Czyli tutaj tym chciałem się pierwszym takim doświadczeniem podzielić. I ostatnio też podobna sytuacja była z pewną osobą, nie? I jakby ja też się nie mogłem w tym wszystkim odnaleźć, tylko też te negatywności były przesyłane w moją stronę, czyli też dokładnie te zatrute strzały, nie? No i zapomniałem właśnie o tamtej sytuacji, jak po prostu to było, nie? I szukałem jakiegoś rozwiązania, żeby się jakoś obronić, nie? No i myśl mi taka przyszła, żeby się odciąć, nie? Czyli odciąć się od tej osoby, czyli jakby nie wchodzić z nią w głębsze relacje. I powiem szczerze, że to też pomogło, nie? Ale no nie do końca. Jednak wróciła ta myśl z tego poprzedniego doświadczenia, żeby odmawiać za nią różaniec. I zacząłem codziennie odmawiać za nią różaniec. Codziennie. I dosłownie po kilku dniach jakby wytworzył się też taki mur i po prostu ja już tego nie czułem. Nawet jak był jakiś atak, czy coś było takiego, to ja tego w ogóle nie czułem, nie? A tutaj mogę dodać, że jeszcze coś jakby lepszego się stało, bo właśnie dzięki tej modlitwie różańcowej codziennej za tą osobę, jakby i zacząłem się do tej osoby zbliżać i ona do mnie, nie? Całkiem tak jakby milej, można powiedzieć, nie? Czyli rozmawiać po prostu tak powoli i wchodzić w taki po prostu lepszy kontakt.
Także no, modlę się dalej za tą osobę i właśnie staram się nie wypuszczać tego właśnie różańca z ręki i wierzę w to, bo jest to osoba, no niestety jest to osoba jeszcze nienawrócona, ale wierzę w to, że Bóg da jej tą łaskę tego po prostu nawrócenia i no i może się kiedyś po prostu razem zaczniemy modlić. Także tym się dzisiaj króciutko chciałem podzielić. Dziękuję za uwagę. Z Panem Bogiem.